No cześć, cześć, witajcie moi kochani na kanale Oczy Szeroko Zamknięte, MiniaTAROT, przekaz dla ryb, osób spod znaku ryby na luty 2025. Zobaczmy sobie Waszą energię, moi drodzy. Energia dla ryb. Piątka buław, zewnętrzna. Mam wrażenie, że toczycie ze sobą walkę wewnętrzną, bardzo trzymacie się przeszłości, a nowe działania, nowa przyszłość jest w zasięgu ręki. I taka też energia będzie Wam przyświecać. Energia nowości, energia być może nowych miłości, być może nowych działań. Bardzo dobra energia zadowolenia, energia też kreatywności, ale ta przeszłość musi odejść w zapomnienie, a Wy toczycie wewnętrzny konflikt pomiędzy tym, co było, a tym, co ma przyjść. Zobaczmy sobie relacje, najbliższe otoczenie, rodzina, dziesiątka kielichów, kochankowie, cesarz. Oj, moi drodzy, oj, uważajcie, kochane rybki. <laughs> Uważajcie, bo tutaj no ewidentnie ciąża jest na horyzoncie. Znaczy mówię uważajcie dla osób, które nie planują i nie chcą. Powiększenie rodziny, płodność, bycie matką jest tutaj bardzo zarysowane, miłość, kochankowie, więc no mamy tutaj bardzo duże szanse na zajście w ciążę. To też dla singli, jeżeli gdzieś macie jakieś przelotne znajomości, musicie bardzo, bardzo uważać. Jeżeli chodzi o pary, które starają się o dzidziusia, no to tutaj czy jest bardzo duża szansa na zajście w ciążę. Jak najbardziej jest taka możliwość. Jeżeli nie chodzi tutaj o dzidziusia, kochani, no to tak czy inaczej single czy pary, miłość rozkwita. W każdym aspekcie jest zadowolenie, dziesiątka kielichów, mamy tutaj randki, mamy tutaj miłość, mamy tutaj prawdziwe zaangażowanie i cesarzowa jako osoba, która jest zadowolona, która jest płodna, która jest bardzo seksowna, uwodzicielska i macie oddać się tej miłości w postaci królowej kielichów. Nastawienie na rodzinę, nastawienie na dzieci, taka piękna atmosfera domowa, jak najbardziej wszystko tutaj gra. Mówię, single czy pary, tu jest wielkie wow, nie ma co dopowiadać, ponieważ <laughs> miłość bije z każdej karty.
Z każdej karty miłość bije. Nowe związki, <laughs> kochankowie, no cudowne karty. Jeżeli chodzi o pracę zawodową, zobaczmy. Finanse. Kochane ryby, to jest czas dla Was. To jest czas dla Was. Moi drodzy, Królowa Pentakli, osoba, która osiąga sukcesy zawodowe. A będzie tak, jeżeli zdecydujecie się na współpracę, pracę z innymi, pracę w zespole i kreatywność. Moi drodzy, Księżniczka Mieczy mówi też o jakichś informacjach nowych, możliwościach nowych, więc jak najbardziej róbcie coś z pasją, zaangażujcie się w to, róbcie coś z miłością. Jeżeli macie partnera, może warto by było współpracować z partnerem, partnerką w związku. To jest też dobra propozycja dla par, aby coś rozwijać razem, coś prawdopodobnie nowego. Może być to jakaś decyzja też związana z remontem, domem, tworzeniem czegoś nowego, ale w sensie materialnym też jest to jak najbardziej dobry pomysł. Moi drodzy, zobaczmy, co jeszcze karty chcą Wam istotnego przekazać w miesiącu lutym. Bardzo ważna wiadomość dla Was na miesiąc luty. Co karty chciałyby Wam przekazać? Już patrzymy. Kochani, karty mówią, że koniec z czekaniem, transformacja już dobiegła końca. Mówi też o tym, że bardzo dużo wysiłków w coś włożyliście i teraz będzie czas na to, aby zbierać efekty, plony. Czas, gdzie już nie będziecie czekać. Czas, w którym wasze życie bardzo się zmienia i to zmienia się na dobre w postaci dziesiątki pentakli. Jeżeli czekaliście na coś, na przykład na bardzo dobrą ofertę, przykład, szukaliście domu i nie mogliście znaleźć niczego odpowiedniego, miesiąc luty to jest ten czas, gdzie w końcu coś znajdziecie. Nie musi to oczywiście dotyczyć domu, każdego aspektu innego, prawdopodobnie związanego ze sprawami finansowymi, domowymi, rodzinnymi. Jak najbardziej tutaj jest wielki przełom. To tyle, moi drodzy. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się. Pa!